Natalia Brzezińska, sześćdziesiąt na osiemdziesiąt centymetrów, olej na płótnie. Obraz przedstawia pejzaż namalowany w abstrakcyjny, ekspresyjny sposób. Można wyczuć silne, zdecydowane pociągnięcia, które na horyzoncie tworzą zarysowania, dzięki czemu nadają kierunek, w jakim można oglądać obraz. Pierwszą plamą przykuwającą uwagę jest żółta, jasna barwa przenikająca się z ziemistą zielenią. Kształtem przypomina oddalone drzewa i zarośla. Podążając za wspomnianymi zarysowaniami, można dostrzec chłodne, ciemne błękity oraz borda kontrastujące z miętową zielenią. Wszystko utrzymane jest w tej samej tonacji. Poniżej opisanych plam barwnych można dostrzec coś na kształt wpływającej rzeki, w której kolory bieli, borda i zieleni przenikają się wzajemnie. Na obrazie można wyróżnić kontrast co do przedstawionego fragmentu połaci terenu. Prawa strona jest ciepła, a lewa chłodna. Niebo w przedstawionym krajobrazie jest jasno-błękitne, z białymi i szarymi chmurami, które tworzą delikatne mgiełki na niebie.